Witamy serdecznie. Dzisiaj widzimy się w Oleśnicy, Oleśnicy, która będzie gościć o osiemnastą odsłonę gali Suzuki Boxing Night. E, taki benefis Wojtka Bartnika. Szykuje się naprawdę duża impreza z dużą ilością znamienitych gości.
Tak, czas bardzo szybko leci. Już osiemnasta edycja gali Suzuki Boxing Night, tym razem w Oleśnicy. Benefis Wojtka Bartnika, trzydziesta, trzydziesta rocznica zdobycia medalu olimpijskiego. Myślę, że przede wszystkim, że bardzo smutne jest to, że przez tyle lat nie mamy medalu olimpijskiego, jednak uważam, że teraz to szkolenie i ten system szkolenia, który w tej chwili wdrażamy, już przełamie tą złą passę i w Paryżu zdobędziemy medal olimpijski. Tym bardziej duża presja na Wojtku Bartniku, który jest w tej chwili selekcjonerem kadry narodowej mężczyzn. Natomiast jeżeli chodzi o samą galę Suzuki Boxing Night osiemnaście, będzie to mecz Polska-Węgry. Będzie, uważam, na wysokim poziomie, drużyna Węgier bardzo mocna. Myślę, że nasi zawodnicy też ciężko trenują w tej chwili na zgrupowaniu. Myślę, że pokażemy tutaj bardzo dobre widowisko, jeżeli chodzi o sportowe, i nasi zawodnicy pokażą swój charakter.
Gala Suzuki Boxing Night to już jest renomowana marka na rynku. Gospodarze miast, których gości Suzuki Boxing Night, mogą też liczyć na ten wymiar nie tylko sportowy, ale też i marketingowy. Gala będzie w T V P, będzie duża oglądalność zapewne, więc cała ta otoczka plus znamienici goście tworzą naprawdę wysokiej klasy wydarzenie.
Tak, oprócz aspektu sportowego oczywiście jest bardzo duży aspekt marketingowy, duża promocja boksu olimpijskiego przede wszystkim. No i oczywiście samorządy też dostają dużą, dużą reklamę, jeżeli chodzi właśnie o oglądalność T V P Sport, później na różnego w social mediach duża reklama. Myślę, że takie wydarzenia są bardzo potrzebne i ta nasza cykliczność, tak w tym roku już to jest, będzie już siódma gala w tym roku, więc, więc ta intensywność praktycznie co miesiąc oprócz wakacji gala Suzuki, więc to jest potężna promocja dla regionu i dla boksu.
No i miejmy nadzieję, że właśnie osoba Wojtka Bartnika wreszcie odczaruje ten brązowy medal i wychowa sam y, swojego następcę.
Ja myślę, że mamy bardzo dobrych zawodników. Chłopcom brakuje tylko, można powiedzieć, postawić tą kropeczkę nad i i naprawdę jesteśmy w stanie wygrywać z najlepszymi.